Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie ja i zanim przejdę do showcase'a, to odpowiem na pytanie Adriana Bocha. Pod ostatnim filmikiem było, czy zrobię jakąś serię, jak robić EZA, i w sumie nie będę robić jakiejś serii, tak mi się wydaje, bo no, może krótki filmik byłby w miarę okej, ale średnio mi się widzi, ale najpierw pokażę tak w największym skrócie. Najświeższe EZA to jest właśnie Broly, którego dzisiaj będziemy omawiać. No i jak mamy EZA, to na pewno zwracamy uwagę w Battle Info, jaka kategoria ma przewagę, w tym przypadku Earthbred Fighters, a Earthbred Fighters to jest naprawdę spoko kategoria, <clears throat> która aktualnie nie ma lidera, ale to swoją drogą. I właśnie patrzymy jeszcze tutaj u góry, jakie typy są tutaj gorzej. Jakie zadają mniejszy damage i tak dalej. No i tutaj mamy Victory Rewards, nagroda za przejście stage'a. W tym miejscu możemy sobie wybrać stage, który chcemy. Do sub EZA to tutaj sobie wbijamy medale klasycznie. No i jeżeli wejdziemy sobie do eventu, to trzeba zwrócić uwagę na po prostu konstruowanie teamu, to co mówiłem wcześniej, żeby były odpowiednie typy. No i oczywiście no, można na wiele sposobów to przechodzić, bo na przykład, nie wiem, wejdę sobie w Stage Clear Info. No i tutaj mamy przykładowe teamy, które były na ten event brane i jeżeli nie mamy pomysłu, na jaki event wziąć, to wydaje mi się, że to jest nie najgorsza opcja. I w dodatku, jeżeli nie mamy jakiegoś tego teamu, to można jeszcze popatrzeć po friendach i no taką ściągę sobie zrobić. Jak ten team złożyć. No i co? No w sumie to tyle. Tutaj to ten damage jest zdecydowanie większy i w ogóle pozdrawiam każdego jamczownika, który się tutaj przewija na liście friendów. Więc no. Nie będę przedłużać. I tyle, no krótka porada, później przechodzicie event, odpowiednio pakujecie kartę na odpowiedni slot i już. Chyba że chcecie dłuższy poradnik, a w sumie mam w planach zrobić poradnik, ale to myślę, że niedługo nagram. Ale teraz przechodzimy sobie do showcase'a.
Okej, dobra. Jeszcze szybko dopowiem jakieś słowo na temat tamtego EZA. Niekoniecznie musimy brać lidera pod tamtą kategorię. Możemy sobie skleić team z innych liderów, tylko żeby kategoria się zgadzała. Na przykład tam można by było team zrobić na podstawie fizycznego Beasta jako lider. No ale dobra, już jesteśmy w evencie Memorable Battles, gdzie będziemy mogli zobaczyć pełną pasywkę tego Brolasa, który, no jeszcze szybko wspomnę o liderach, ma ich siedmiu. Nowy Carnival Broly, jest do tego AGL Broly z rocznicy, SSJ4 Małpa, nasza ukochana i znienawidzona, głównie to drugie. AGL Frieza, Hirudegarn, Tarles i Gotku. No i szybko jeszcze tutaj przejdę, tylko mam nadzieję, że to przeżyję. Jego leader skill to jest Planetary Destruction, Movie Bosses, Ki plus 3, staty 170% i Super Attack Effect to jest sobie tutaj zwiększanie greatly ataku, czyli o 50% i Raises Def, tylko że to nie jest 30%, tylko 20% zwiększanie defa na superkę, więc ten boościk nie jest aż taki duży. I teraz sobie przejdę do pasywki. Ki plus 3, atak def 260%, redukcja obrażeń 26% i szansa na kryta 26%. Not bad. Robi dodatkowy atak, który ma wysoką szansę na bycie superką. Dodatkowy atak def 26%, kiedy atakuje, co jest dość małym buffem, biorąc pod uwagę, że widzieliśmy karty, które dostają zdecydowanie większego boosta. Ale cóż. Dodatkowe ki plus 3 robi dodatkowy atak, który ma great chance na bycie superką. Dodatkowa redukcja 18% i szansa na kryta 18%, kiedy atakuje, jeżeli jest Pure Saiyans, no, Pure Saiyans, Hybrid Saiyans albo Movie Heroes przeciwnik, więc mamy trzy kategorie, które są dość popularne w tych cięższych stage'ach. No i ostatnia część pasywki robi dodatkowy super atak, dodatkowa redukcja 15% i szansa na kryta 15%, jeżeli jest przeciwnik, który ma w nazwie Goku, Captain Ginyu, Junior, bla bla bla, etc. Excluded. Jeszcze ma Active Skilla, który możemy aktywować po zrobieniu czterech superek albo więcej, ale możemy go wykorzystać tylko raz. Daje nam ki plus 6, atak 60% i wszystkie ataki są effective against all types. Build polecam głównie Dodge, Additionale, tutaj mam tego skill orba na defa, mogłem mu dać lepszego, ale na razie nie wymieniałem. No i linki standardowo dziesiątka. Dobra, mam nadzieję, że to przeżyję. Może być ciężko, jak Hirudegarn mi nie zrobi dodge'a, to już po showcase'ie. Okej.
Dobra. Zobaczymy, jak sobie poradzi. W którym miejscu będzie superka? W sumie jestem ciekawy, jak ten Brolas będzie się prezentował później podczas przechodzenia eventów, bo może zrobię troszkę dłuższy ten showcase'ik. Okej, nice dodge. Dobra, na start 6,5. Okej, nie ma tragedii. Ten damage, no można powiedzieć, no odbiega od takich standardów. Przyzwyczailiśmy się, że już sporo kart robi te 10 milionów praktycznie na start, no ale to jest karta, która stakuje atak i jak widać na razie nawet dobrze lecą te additionale, robi kryty. Jak widać nawet bez kryta w hidden potentialu można coś dostać. No i pięknie dodge. Tylko teraz zobaczymy, jak sobie poradzi Kid Buu. Okej, additional super. Nice. Bez superki w tej turze, okej. Dobra. Chyba w ten sposób zrobię. Dobra, nie wiem, mogę paść, mogę nie paść. O tym się przekonamy zaraz. Tarles tutaj też jest ze względu na support i tak dalej. Ale największym problemem w tym teamie jest Hirudegarn i Buu chyba, tak jakbym miał tak mówić. No ale dobra, Cellmax w środkowym slocie jest bezpieczny, Tarles też powinien być bezproblemowo bezpieczny i powinien dać sobie radę nawet przeciwko superce. No w sumie nawet nie wiem, jaki super atak efekt ma ten Goku. Nie przechodzę tego stage'a pierwszy raz, ale przechodzę to tym samym teamem co wcześniej. Właściwie. Tylko że wtedy z Brolasa tego int nie miałem jakoś okazji korzystać bardziej, bo rotacje się ułożyły, jak się ułożyły. Okej. No dobra. Tarles tutaj 20 milionów, oczywiście bez tych swoich linków i tak dalej. Ten damage jest zdecydowanie mniejszy. Dobra, chciałbym jeszcze jedną rotację jednak z tym, z Int Brolasem. Później przejdziemy do jakiegoś innego eventu. Okej, nice.
Dobra. Oj, oj, oj. Chyba w ten sposób zrobię. Muszę uwierzyć w Hirudegarna i jak widać na razie ta defensywa nie wygląda jakoś obiecująco. I ten link to jest po prostu useless, bo no dobra, jeżeli będzie jakiś Pure Saiyans, to możemy tego Int Paragusa i Broly'ego wpakować, to jeszcze będzie support. Z tego co pamiętam. Dobra. Wierzę w ciebie, Hirudegarn, nie zawiedź mnie. Później wskoczę chyba troszkę innym teamem do innego eventu, zależy kto będzie na liście friendów. Ale zobaczymy, zobaczymy co teraz. Okej, dodge. Hirudegarn tutaj na pewno go nie ubije. Nie ma mowy. Okej. Wow, additional super. Nice. Uwaga, uwaga, Broly nam wyskoczy z 7,7 miliona. Okej. Sporo additionali się tutaj szykuje. Okej, o dziwo bez kryta, ale additional, kolejna superka. Więc ciągle sobie stakuje ten atak, no i tą szczyptę defa. Później wskoczę do jakiegoś eventu trochę dłuższego. Tylko kurczę, muszę zobaczyć, jak team ułożyć, żeby to miało większy sens. Okej. Dobra, wariuję ten Brolas. Czy to jest najlepsze za te worki? Nie wiem. Ale jak widać tutaj leci jak szalony. Troszkę bez kryta, no ale ja nie chcę mu dawać kryta, ponieważ ta defensywa nie zawsze będzie wyglądać u niego jakoś super. I jeżeli chodzi właśnie o tą defensywę, to ma on przeciwko Goku, ile to było? Chyba 59% redukcji obrażeń, więc w tym przypadku byłby akurat ideolo. To jest naprawdę, to jest dobre EZA, to na pewno. I jakoś bez superki ten Goku skończył? No dobra. No to myślę, że widzimy się zaraz w jeszcze jakimś innym evencie, może troszkę dłuższy showcase zrobię, więc widzimy się w kolejnym evencie, jak już znajdę jakiegoś frienda fajnego. Dobra, wszedłem sobie do Blue Zone'a i sobie zobaczymy, jak się ten Broly będzie prezentować. Mam nadzieję, że tutaj sobie ładnie da radę. Tutaj jeszcze daję mu fory, ponieważ jest przeciwnik Goku i w ogóle, także na start tutaj nie powinno być problemów później. W sumie nie pamiętam, jakie statystyki miał ten stage, bo filmików w sumie nie nagrywałem na ten temat, tylko na temat dwóch pierwszych. Może jeszcze tutaj dogram, nie wiem. Trochę po czasie, ale co mi tam szkodzi. Sekundę, bo coś tutaj mi jakiś błąd wyskakuje. Event, challenge.
Zjadę sobie w dół. Chwilę, nie Memorable Battles, tylko Blue Zone. Tak. W ten sposób działa. Dobra, w ostatniej fazie Goku jest dość... No dobra, no nie bije jakoś mocno, ale ten stage jest trochę dłuższy, więc mam nadzieję, że przekonamy się, jak zdąży się wytankować Broly. Na razie się na tym skupimy. Jak on potrafi, w jakim tempie on stakuje defa. Okej. Na razie dużo additionali. I przez jakiś czas będę go trzymać w rotacji z Cellmaxem, no żeby było coś bezpieczniejszego na pierwszy slot. Dobra. Myślę, że sobie tak... No nie wiem, czy będę jakoś bardziej przycinać ten materiał. Też nie chcę, żeby trwał kurde godzinę albo dłużej. Dobra, to myślę, że widzimy się w następnej turze, jak będzie Broly Int w rotacji. Dobra, mamy już tutaj fazę Tech i 454 koła defa. Nie jest to jakiś super wybitny wynik, tylko problem w tym, że teraz nie będę mieć orbów dla Broly, Sheila i Lemo. Ja, prawdopodobnie to jest moment, w którym padam. Nie, nie spadły tak, jakbym chciał. Dobra, dam ofensywnego boosta i zobaczymy, co się stanie. No prawdopodobnie tu padnę. Przez wspaniałą LR-kę, która sobie nie zmienia orbów. Chociaż ty masz niby lower attack def, no to nie wiem. Przekonamy się jeszcze. Okej, additional, additional. Dobra. Brolas no zadaje damage. Tego nie da się zaprzeczyć. Biorąc pod uwagę, że ma jeszcze tego Active Skilla Effective Against All Types, stakuje sobie atak, no i ma sporą szansę na kryta. Więc zobaczymy sobie, jak to pójdzie trochę dalej, bo jak widać tutaj na razie wariuje. Sobie Brolas szaleje, no niestety tego Tech Brolasa nie posiadam, dzisiaj skończyłem rotację. Nawet nagrałem, ale postanowiłem nie będę wrzucać tych moich dwóch miernych summonów. Boże, ale to był szajs, nic ciekawego. No, Brolas. Co ty na to? Przewaga typu lower attack def, yep. Bez problemów. Broly czy Lemo, mówimy papa, chyba że Dodge z Hidden Potentiala zrobi nam wszystko. Okej.
Dobra, jeszcze jedna superka, ale to taki plus, że umarliśmy. Dobra. Pokażę późniejszą turę, jak już będzie. Także <laughs> widzimy się później. Dobra, wróciłem akurat na końcówkę eventu. I powiem tak, mamy tutaj supporta, mamy tutaj, no niestety, miałem nadzieję, że Berserker będzie aktywowany, ale nie. Mamy ponad milion defa. W turze siódmej. Ma jeszcze tą swoją redukcję i tak dalej, ale trzeba pamiętać, to nie do końca jest karta na pierwszy slot. Zobaczymy, czy superka będzie na samym początku. Śmiesznie by było. Dobra. Później jeszcze na szybciutko event, gdzie nie ma ani Pure Saiyans i tak dalej. Okej, superka w pierwszym slocie, elegancko, jak sobie z tym poradzisz. No dobra. Okej. Nice. Ile? Miałem pominięte animacje. Damn. Widać, damage, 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 lubimy damage, ale defa jeszcze bardziej. Także jeszcze jeden evencik i myślę, że byłoby to mniej więcej na tyle. Dobra, wznowiłem nagrywanie i mamy tutaj już Androida 13 w Movie Boss Rush, Red Zone, Boss Rush, bla bla bla, wiadomo, o co chodzi. No i wygląda to w ten sposób. Tutaj już to tak kolorowo nie wygląda, więc nawet nie wiem, którą kartę chcę na pierwszy slot pakować. Prawdopodobnie jeszcze podaruję mu tutaj. Niech się tutaj jeszcze troszkę nastakuje. I użyję sobie Active Skilla Cellmaxa, ponieważ i tak w ostatniej fazie jest przeciwnik Pure Saiyans, więc Brolas będzie miał tą część pasywki, więc myślę, że odpalę sobie tego Active Skilla. Zobaczymy, jak Brolas sobie poradzi i później już będzie koniec. Tak, podarujemy jeszcze tą rotację Brolasowi. Jeszcze chciałbym... Czy chciałbym domaina? I don't think so. Chociaż maybe. Dobra, zobaczymy, co się tutaj stanie. Okej.
Zobaczymy, proszę Brolas. Uratuj zdanie o sobie. No na razie. No dobra, jak masz odpowiedniego przeciwnika, to wiadomo, że jesteś lepszy, ale chciałbym tak bez tej pasywki trochę. No, ilość superek ataków zdecydowanie się zmniejsza, bo w sumie ze względu na przeciwnika, ile to dwie superki traci? Mhm, tak, atak, który powinien być superką, no właśnie i jak widać już to tak nie wygląda. Super to jego stakowanie. W sumie to nawet nie wygląda, bo jak ma. No, znowu dodge, nice. No. Przeciwnik Goku Movie Heroes to już jest po pierwsze dwa ataki i ile? 18% szansy na kryta, 15% szansy na kryta i w dodatku kolejne z redukcją obrażeń. Także bez tej części pasywki no wygląda to lipnie. Dobra. Nie będę jakoś się bawił, po prostu następna tura z Brolasem i już. Nie będę przedłużać jakoś maksymalnie, bo straszne to by było. Dobra, wróciłem już po raz ostatni, myślę, i po prostu tutaj sobie przetestuję, jak już się <laughs> sprawuje ten Brolas. Wcześniej nie był nastakowany, ponieważ Bojack go zlokował, zsealował, więc no, jak widać, bez tych additionali, które są warunkowe, to średnio. Oj, no niezbyt ciekawie. Dobra, wezmę, aktywuję tego domaina. A później jeszcze active skilla Brolasa Int. Bardzo lubię, bardzo lubię tego active skilla. Dobra. Teraz wygląda to ciutkę lepiej. I jeszcze pakujemy tego active skilla. Wywalone. Lecimy z damage'em.
お前たちが戦う意志を見せなければ、俺はこの星を破壊し尽くすだけだ。
Pięknie. Dobra. Kusi mnie, żeby wpakować Int Brolasa na środek. Boże, na pierwszy slot. Jak padnę, to padnę. Nie mogę się oprzeć. Karta stakująca to powinna sobie dać radę w takim przypadku, no. Okej.
Tak też można. Jak najbardziej. Z taką myślą się daje dodge buildy. Okej, wow. No, to jest karta, którą w odpowiednich warunkach można stakować, stakować, stakować i wykorzystać to jako bomba z tym active skillem. Kurde, akurat ja chciałem zobaczyć, ile oberwie z superki, ile ten w ogóle... Ile ten Janemba bije. No niezbyt dużo, ale w następnej fazie już bije dość solidnie i mam nadzieję, że się uda. I w ogóle zapomniałem, że tego Janembę da się sealować. W sensie nie tego, tylko w następnej turze. Okej. Dawno w sumie tego nie przechodziłem. Dobra, to już tutaj bez wycinania, przerywania. Zerkniemy sobie. Dobra, Brolas tutaj pięknie. Jeszcze później będzie domain. Powinno być dobrze. Yep. Czego wykończę zanim ten? Dobra, Cellmax tutaj nie powinien aż tyle zadać. Tak mi się wydaje. Ale to jak coś, to jeszcze jest następna tura, to... Dużo sobie z tego Janemby fizycznego pożytku nie zrobimy. Okej, dobra, pakuję sobie w ten sposób. Boże, jak ja lubię Active Skilla Janemby, to po prostu brzmi jak zespół rockowy. Takie... Ja akurat do zespołu rockowego, ani liderem zespołu rockowego nie jestem, nie należę do takiego zespołu, więc proszę się nie dziwić, że moje okrzyki brzmią jak wymiociny. Okej. Długo sobie ten Janemba pożył. Dobra, zostaje nam sprawdzić, jak sobie poradzi z Brolasem na koniec, który ma superkę za 3 miliony i może zrobić dwie superki w ciągu tury. Sprawdźmy, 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 bo aż sam jestem ciekawy. Znowu na pierwszy slot. 858 koła. 15 tura. No teraz to wygląda lipnie. Okej. Okej. 13 milionów. Nieźle. Nieźle, nieźle. Ale co mi da to 13 milionów, jak chłop nie przeżyje superki? Chyba że mnie zaskoczy. I w ogóle to jest superka z hidden potentiala. Let's go. Let's go. Z pasywki nie siadła, z hidden potentiala już tak. No. A nie. No tak, co ja gadam. To było z... jeszcze z... Bez superki tutaj? No. To jeszcze było z pasywki, bo jest przeciwnik Pure Science. Więc tutaj ten Brolas miał trochę lepsze te statystyki.
Okej. Wiecie co? Ja jestem... Jak coś, to po prostu wrócę na ekranie, jak skończę event. Chyba że będzie jeszcze okazja, żeby Int Brolas zrobił superki. Albo żeby coś przytankował, także znowu przycinam. Myślałem, że tego nie zrobię, ale jednak karabin ataków, fala ataków od Brolasa jest zbyt długa. Także sekundę. Dobra, tamto podejście nie wypaliło, więc wszedłem sobie jeszcze na event z Gogetą. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Linkowany jest z Vegetą, więc powinno być całkiem ok. Linków mają dość sporo. I no w mordę jeża, no nie wiem, jak ocenić to EZA, no rewelacji nie ma. Tutaj jednak się zdecydowałem na przeciwnika Movie Bosses, bo taka ciekawostka, akurat wtedy nie nagrywałem. Przechodziłem sobie stage'a z Blue Zone'a, gdzie jest Gohan Piccolo. W pierwszej fazie padłem. Mimo tego, że przeciwnik był Hybrid Science. Zbyt dużo mi to nie dało. Także no. Tutaj superka nie, więc możliwe, że na Vegecie będzie. W następnej turze, jak będzie Brolas z Vegetą, to chciałbym właśnie przetransformować Vegetę. Żeby było jeszcze Super Saiyans. No i wiadomo, rotacja by była elegancka. Matko bosko. A może i... chyba nie na Vegetę. Na Freezę. Dobra. Może w ostatniej fazie już się będziemy widzieć. Także no. Lecę dalej. Dobra, myślę, że to jest idealny moment, żeby zakończyć ten filmik właśnie taką oto rotacją. Tylko w sumie puszczę jeszcze tego Active Skilla Vegety, bo nie było dzisiaj.
計算だけでわかるもんじゃない。俺たちサイヤ人はな。
Okej, dobra, resztę Active Skill już sobie pominę. Weźmiemy też domaina, aktywujemy. Dobra. Vegeta pójdzie na pierwszy slot, Brolas na drugi. Tak to zrobimy. Chyba że ma dość dużo defa. Chociaż tutaj miałbym fajnie z linkami. Dobra, zostawiam tak, jak jest jednak. Sprawdźmy. Ostatni teścik Brolasa na ten filmik. Uff, ciekawy jestem. Okej, mogłem Brolasa na pierwszy slot z ciekawości. Czy Vegeta to przeżyje w ogóle?
Nie! No, także świetnie się skończyło. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Discord w opisie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i never ever.